Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj o materiale, który zalinkujemy w pudełku na dole. Wywiad pana Wolskiego, jeśli dobrze pamiętam, z, paną, z panem Kukułą. Troszeczkę czasu minęło, musiałem, e, musiałem ochłonąć, bo, bo co za dużo to niezdrowo. Pan Kukuła jest wyjątkowo ciężkim tematem, pan generał Kukuła. No ale za każdym razem jak coś powie, to już tak powie, że w pięty idzie. Mamy milicję czy pospolite ruszenie zamiast wojska w coraz większym tempie, bo ciężkie zdolności oddajemy, lekkie yy, <laughs> istnieją teoretycznie, tak jak pospolite ruszenie w osiemnastym wieku też teoretycznie jeszcze istniało. Do rzeczy. W E K T, W O T, Wojska Obrony Terytorialnej, efekty, które mamy według Kukuły, są pozytywne. No to pomyślmy. Trzy lata na certyfikowanie brygady, przy czym ponad połowa składów każdej kompanii się zmienia w półtorej roku bodajże. W związku z czym, bo ludzie odchodzą, w związku z czym jak to jest gonienie króliczka, jak certyfikować bataliony czy brygady, jak kompania nie jest w stanie mieć na tyle stabilnego składu osobowego, żeby ci ludzie się nawet dobrze poznali. Dalej. Pan Wolski do generała. Chociaż byłem przeciwny W O T-owi, to jednak był strzał w dziesiątkę. To nie był strzał w dziesiątkę, co widać teraz, bo mamy trzydzieści cztery tysiące, licząc zawodowych żołnierzy W O T-u, a miało być pięćdziesiąt trzy tysiące w dziewiętnastym roku, jeśli dobrze pamiętam. Materiał, raport jakiś na temat W O T-u jest w trakcie przygotowania, w związku z czym będzie można sobie poczytać wszystko, co na ten temat, jak, jak, jak się zmieniała rzeczywistość i wypowiedzi pana generała przez, przez te pięć lat, sześć. Pan Kukuła powiedział, pan generał, że płot na granicy polsko-białoruskiej i pandemia pokazały prawidłowość w realizacji projektu W O T. Z tego co pamiętam, W O T, zawsze wierni, zawsze blisko, byli po to, żeby mieć zwiększoną gotowość szybkiej reakcji lokalnej z użyciem ochotników, żeby odeprzeć siły nieprzyjaciela, ewentualnie działać w sto kilkadziesiąt motocykli na te, razem na terenach nieprzyjaciela. To jest moja złośliwość w stosunku do pana generała Macieja Klisza, którego zresztą <laughs> wbrew pozorom szanuję. No ale tak publicznie właśnie powiedział w autoryzowanym wywiadzie dla Fundacji Ad Arma, że właśnie kompanie W O T-u będą całością kompanii działać na tyłach nieprzyjaciela na motocyklach. Sto kilkadziesiąt motocykli równocześnie. Wywiad jest z dwa tysiące siedemnastego roku. W pudełku też go tam na dole zalinkujemy. Będą mogli się Państwo pośmiać. A teraz jest pełniącym obowiązku W O T-u, w związku z czym dilerzy motocykli powinniście się przygotować na to, żeby żeby wystartować w przetargach, które niebawem na pewno zobaczymy. Nie wiem, jak chodzenie po mieszkaniach przez wotowców i sprawdzanie sprzecznego z konstytucją i zdrowym rozsądkiem nakazu bez wyroku sądu niewychodzenia z domu dla aresztowanych, de facto aresztowanych osób, miałoby w jakikolwiek sposób pokazać prawidłowość w sposobie konstrukcji Wojsk Obrony Terytorialnej. Płot. Jeśli Państwo pamiętają, to dłuższy czas tam nie było wotu, tylko były wojska operacyjne, w tym artylerzyści i czołgiści, a nie W O T. W związku z czym, nie wiem, no prawda, że w końcu tam się W O T pojawił, ale to nie jest zawsze gotowi, zawsze blisko, jeżeli ludzie z Elbląga albo gdzieś z Wielkopolski jadą chronić granicy polsko-białoruskiej. To jest złamanie doktryny, czyli sposób form- formowania tej formacji był inny i zadania planowane były inne niż zadania, które im wyznaczono. Czasami być może, znaczy być może, czasami na pewno tak trzeba, natomiast nie ma co się chwalić, że płot wykazał prawidłowość w realizacji projektu W O T. Właśnie nie. Można powiedzieć, że W O T złamał swoją doktrynę ze względu na nieoczekiwaną potrzebę, niespodziewaną i to jest w porządku. I można się cieszyć z tego, że było na przykład na tyle elastycznie działano, że się udało, natomiast projekt W O T był realizowany z zaprzeczeniem takiej potrzeby. Oficerowie z Ukrainy gratulują nam przewidzenia i prawidłowości kształtowania W O T. W O T ukraiński jest zupełnie inny niż polski. Po pierwsze, nie składa się z ochotników, tylko z osób przeszkolonych, które są poborowymi. Po drugie, od początku są to brygady, które mają walczyć w strukturach brygadowych, na poziomie brygady, a nie rozerwanymi batalionami na kompanię. Bo znowu plany według tego, co pan generał Maciej Klisz mówił pięć lat temu, były takie, że kompanie mają walczyć, a nie bataliony czy brygady. W związku z czym nie wiem, jak można gratulować sobie tego, że, że Ukraińcy nam mówią, że dobrze to robimy, <laughs> jak oni to robią zupełnie inaczej i kłamstwem po prostu jest twierdzenie, że nasza obrona terytorialna i ich obrona terytorialna jest zbudowana tak samo, bo nie jest. W związku z czym albo oni mają rację, albo my mamy rację, albo obie, oba, oba sposoby realizacji są w miarę akceptowalne, Albo żaden. Natomiast one są różne. Dalej. Z pokorą i uwagą odnoszą się do krytyki. Kończymy formowanie struktur. Pan generał Kukuła. Nie wiem, gdzie on się z pokorą i uwagą odnosi do krytyki, bo jako żywo e, woli bujać w obłokach i mówić rzeczy niesprawdzalne albo zmieniać swoje decyzje, mówiąc, że się douczyli, a przedtem już wszystko mieli obliczone, policzone z fachowcami z uniwersytetów nawet. E, e, nauczyciele mieli szkolić, dawni, dawni gromowcy mieli szkolić, miały być mobilne centra szkolenia. Teraz się okazało, że centrum szkolenia nie było i to był problem i teraz trzeba zrobić centrum szkolenia. Oprócz tego rozproszyć zdolności szkoleniowe. Pięć lat i w kółko kombinowanie, jak szkolić żołnierzy. Jeśli to jest sukces struktur, to pan generał jak najszybciej powinien zdjąć mundur dla dobra wszystkich obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. A ponieważ jest w rezerwie kadrowej, to może to jest dobry moment. Chcę stworzyć pododdziały wyższej gotowości na poziomie brygady, może całe bataliony, jeśli się uda. Zawsze gotowi, zawsze blisko, w wyższym standardzie. Nie trzeba słuchać Jacka Hogi, nie trzeba czytać analiz Fundacji Ad Arma, żeby wiedzieć, że pan generał właśnie powiedział, że cały, cała doktryna, metoda budowania W O T u według pana generała Kukuły, można o kant rozbić, była błędna, fałszywa i była z, nie do zrealizowania. Jeszcze raz. Zawsze gotowi, zawsze blisko, żeby szybko realizować potrzeby obrony terenów w oparciu o ludzi, którzy są lokalnie. Zawsze gotowi, zawsze blisko. A tutaj mamy, chcę stworzyć pododdziały wyższej gotowości na poziomie brygady, może bataliony, jeśli się uda. Czyli z brygady kompanii, czyli dwa rzędy niżej, czyli z trzech tysięcy ludzi ma być sto pięćdziesiąt ludzi, którzy będą mieli wysoką gotowość. A przedtem twierdzone było latami, że całe te brygady mają wysoką gotowość. No to jak jest, panie generale? Warto się zdecydować. Albo rzeczywiście chcecie stworzyć pododdziały wyższej gotowości, pan y, przeprasza publicznie ludzi za zmarnowanie miliardów złotych, za zmarnowanie często entuzjazmu pasjonatów, którzy się do was zgłosili i robicie dobrze już pana następca, generał Klisz, myślę, że byłby kompetentny do tego, żeby ponaprawiać pana błędy. Czy brniecie dalej w kłamstwo i raz mówicie czarne, raz białe i nie widzicie, nie widzicie problemu w tym, albo macie nadzieję, że nikt się nie kapnie. Dalej. Obserwatorzy ognia na kompanię, a nawet jeden na pluton. Najpierw jeden na kompanię, potem jeden na pluton, żeby mieć J T A ków, tak? Nie tylko obserwatorów ognia, ale również J T A ków.
Jest doktorat na ten temat wydany przez Fundację Ad Armę, majora, doktora majora e, Michała Rawłuszko. Zachęcam do, do zakupienia tego materiału, gdzie jest wyraźnie wskazane, że mamy za mało J TAC-ów do ilości brygad wojskowych, jakie mamy. To raz. Dwa, szkolenie J TAC-a jest wyjątkowo wymagające i bardzo niewiele osób jest w stanie rzeczywiście pełnić tą służbę. To jest trudna służba. Trzy, nawet jeśli byśmy mieli wystarczająco J TAC-ów na wszystkie ogólnowojskowe brygady i nawet jeśli byśmy wyszkolili amatorów z brygad obrony terytorialnej, żeby byli J TAC-ami, co jest naprawdę niemożliwe, to nie jest moja złośliwość. To nie jest tak, że nie ufam entuzjazmowi ludzi, którzy zaciągnęli się do WOT-u. Po prostu ilość czasu, która jest na szkolenie dla nich przeznaczona, jest niemożliwa do pogodzenia z ilością czasu, która jest potrzebna, żeby wyszkolić J TAC-a. W związku z czym po prostu przestać trzeba udawać, to jest niemożliwe. Co jest bardzo może bolesne, no ale <laughs> taka jest rzeczywistość, trzeba się z nią pogodzić, nie ma co kłamać. Cytat, to chyba pan Wolski powiedział. Amerykanie chcą, by brygady widziały na pięćset kilometrów. To jest bardzo ładny przykład tego, kiedy widać, że ktoś mówi coś może zbyt swobodnie, może po prostu się nie zna. Bo pierwsze pytanie, <laughs> jaki, jaka jest przyczyna celowa, druga, jaka jest przy, przy, przyczyna celowa i sprawcza. Znaczy, hmm, jeszcze raz. Musimy zobaczyć, dlaczego ktoś chce jakieś rozwiązanie, co sprawiło, że chce to rozwiązanie i do czego to rozwiązanie ma nas prowadzić. Otóż, jeżeli chcemy, żeby jakiś oddział wojskowy, jakaś na przykład brygada, tak jak tutaj jest teza, Amerykanie chcą, żeby ich brygady widziały na pięćset kilometrów. Czy brygady mają efektory, które sięgają na pięćset kilometrów? Nie. Czy mają efektory, które sięgają na sto kilometrów? Nie. Czy mają rejony odpowiedzialności, które sięgają na siedemdziesiąt kilometrów? Nie. Czy mają rejony odpowiedzialności, które są w pięćdziesiąt kilometrów w głąb od linii kontaktu z nieprzyjacielem? Nie. A więc po co mają mieć środki obserwacji, a to znaczy koszt ludzi, koszty logistyczne i koszty sprzętu, tak? Widzenie na pięćset kilometrów oczywiście jest możliwe, oczywiście jest przydatne, ale nie na poziomie brygady czy dywizji. Od tego są, bo brygada i dywizja nie mają środków oddziaływania na pięćset kilometrów, W związku z czym zawracanie komuś głowy w batalionie rozpoznania na poziomie brygady tym, co się dzieje pięćset kilometrów od, od jego brygady, po co, jeżeli dowódca nie potrzebuje tego, tej wiedzy, nie ma środków, żeby przeciwdziałać temu, co tam się dzieje i nie jest to jego rejon odpowiedzialności. To jest piękny przykład, jak coś powiedzieć, żeby obnażyć, że, że się mówi zbyt swobodnie, tak delikatnie może to określę. Amerykanie chcą, by ich brygady widziały na pięćset kilometrów. Nieprawda. Nie chcą, bo są racjonalni w tym, jak wykorzystywać własny sprzęt. Dalej. Pan generał Kukuła wymyślił yy, taczanki, tudzież technikale, tudzież pick-upy uzbrojone. Niszczyciele czołgów na P P K, na, na pick-upach to jest świetny pomysł, yy, który jest wdrożony na, na Ukrainie ze względu na to, co wymyślono w polskich wojskach obrony terytorialnej. Obawiam się, że Murzyni byli pierwsi i w Afryce pick-upy są od pięćdziesięciu lat spokojnie w użyciu, natomiast w czasie drugiej wojny światowej to się nazywało porte. Jakoś oczywiście mogę to źle wymawiać, natomiast jeśli na pakę wkładamy działko przeciwpancerne albo działko przeciwlotnicze, to tak robiono na przykład w Afryce Północnej podczas kampanii generała Rommla, tak też robiono na froncie wschodnim, tak też Niemcy robili na froncie zachodnim, a przedtem taczanki w trzy konie zaprzężone to jest wymysł sowieckich naukowców akurat, radzieckich. I naprawdę to jest ich wymysł, to znaczy taczanka, która, czyli wóz konny, cztero, trzykonny, czterokołowy najczęściej wóz, na którym na stałe jest C K M, który ma prowadzić ogień z tego wozu, a nie być tylko przewożony, to naprawdę jest wymysł sowieckiej Armii Czerwonej i wojny domowej w Rosji po upadku caratu. W związku z czym nie wiem, czy pan Kukuła tak długo żyje, czy, czy też może służył w Armii Czerwonej. Natomiast nie, niszczyciele czołgów w P P K na pick-upie to nie jest nic nowego i czy Syria, czy Libia, czy Irak, czy Sudan, czy Afganistan, naprawdę nie ma co sobie przepisywać wynalezienia koła. W O T szkoli oddziały antyterrorystyczne z użycia przeciwpancernych pocisków kierowanych. Jak wiemy, W O T nie szkoli szefa, komendanta głównego policji z użycia broni przeciwpancernej, czego skutki mogliśmy oglądać wszyscy. Policja ma walczyć i chce walczyć. Policja nie ma walczyć i nie wolno, żeby walczyła i policja nie potrzebuje pepeków, nie potrzebujemy oddziałów antyterrorystycznych, czyli po prostu tak naprawdę zmotoryzowanych odwodów Policji Państwowej, <laughs> żeby nie powiedzieć ZOMO, które używają P P K, dlatego że to jest złamanie doktryny. Jeśli nie potrzebujemy A T, to można tych ludzi rozwiązać te oddziały i użyć tych ludzi w wojsku. Ale, bo może rzeczywiście nie potrzebujemy takiej ilości oddziałów antyterrorystycznych. W Polsce terroryzmu jako żywo przez ostatnie trzydzieści lat nie widziałem. I jakieś małe zmotoryzowane odwody się może przydadzą, ale nie w tej ilości, co teraz mamy A T. Tutaj wydaje się, że, że to jest prawda, że to jest po prostu moda, nie potrzebujemy takiej ilości oddziałów antyterrorystycznych. Natomiast jeżeli je mamy, to po to, żeby zajmowały się przestępczością zorganizowaną i szczególnie niebezpiecznymi bandytami, a nie po to, żeby strzelały z broni przeciwpancernej do czołgów nieprzyjaciela czy wozów opancerzonych nieprzyjaciela. To jest złamanie doktryny. Zgodnie z prawem policjant nie jest kombatantem. Policjant po to nie jest kombatantem, żeby okupant nie usuwał policji i żeby policja nadal mogła służyć lokalnym społecznościom, żeby ją bronić przed zwykłym bandytyzmem, dezerterami obu stron, żeby zachować spokój i bezpieczeństwo, żeby nie zapanował chaos. To jest zasada, która była oczywiście nieraz w historii łamana, na przykład w czasie wojny polsko-bolszewickiej. My usuwaliśmy ich komisarzy, oni usuwali naszą policję, wojna była totalna. Ale to jest wyjątek. Generalna gubernia miała granatową policję, a nie tylko wojna z totalnym złem działa tak. To znaczy my z bolszewikami mieliśmy wojnę o wszystko, bo oni chcieli zniszczyć świat, jaki istniał, tak? No i go zniszczyli niestety potem. Natomiast złym przykładem są też Stany Zjednoczone, Irak dwa tysiące trzeciego roku. Oni zniszczyli całe struktury państwowe, całe struktury siłowe, zniszczyli policję państwową w Iraku i skutkiem tego jest chaos i przestępczość i wojna wszystkich ze wszystkimi właściwie aż do dzisiaj. To znaczy to, że Amerykanie uderzyli w policję państwową, która z nimi nie walczyła, to jest zbrodnia wojenna. Po prostu za to ktoś powinien w Pentagonie odpowiedzieć, siedzieć w więzieniu gdzieś w Hadze. Oczywiście nie będzie siedział. Natomiast jeśli będziemy mieli wojnę o wszystko, to wszyscy oczywiście powinni walczyć. Ale jeśli możemy doprowadzić do tego, żeby nie było wojny o wszystko, jeżeli możemy ograniczyć wojnę z nieprzyjacielem, to należy ją ograniczyć, bo mamy dbać o własnych obywateli, rzekomo przecież suwerena, na pewno podatników, na pewno, na pewno naszych sąsiadów i, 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 i można powiedzieć współplemieńców, tak? Przedstawicieli tego samego narodu. Policja absolutnie nie powinna walczyć. Generał Kukuła, który publicznie mówi o tym, że szkoli A T z używania przeciwpancernej broni, daje pretekst potencjalnemu agresorowi, żeby traktował nasze, naszą policję jako kombatanta. I to my jako społeczeństwo będziemy wtedy cierpieć na terenach okupowanych dużo bardziej, bo Rosjanom jako żywo by to nie zaszkodziło.
K O P do dwa tysiące trzydziestego roku, wtedy certyfikacja. Nie ma to jak obiecać coś za siedem lat, tak? Ciekaw jestem, czy jakbyście Państwo obiecali żonie samochód za siedem lat, to by uwierzyła. Raczej, raczej nie. Dwie w ramach K O P-u, K O P miałby być w ramach W O T u, K O P miałby mieć dwie brygady obrony pogranicza z dziesięcioma brygadami, z dwa razy większą ilością żołnierzy zawodowych. No to jak to jest? Wyszkolimy w te szesnastki i weekendy profesjonalistów, którzy będą używać gromów i, i pepeków, czy jednak nie? Bo na początku i, i pioruny miały być używane przez e, żołnierzy Terytorialnej Służby Wojskowej i javeliny miały przez nich być e, wykorzystywane, a teraz się okazuje, że co? Że nagle się nie da? E, dalej było też o artylerii w, w wocie, jaki to świetny pomysł. E, tak, <laughs> ale e, e, to się cały materiał, może, może jeśli Państwo będą chcieli, to, to proszę w komentarzach napisać, jak z perspektywy Fundacji Ad Arma powinna wyglądać struktura brygady W O T u. Jeżeli będzie takie zapotrzebowanie, to możemy takie wróżenie z fusów głównie dla celów rozrywkowych, ale troszeczkę też edukacyjnych zrobić, tak? Jak powinien wyglądać W O T, bo tak jak wielokrotnie mówiliśmy w fundacji, nigdy nie byliśmy przeciwnikami istnienia W O T u, wręcz przeciwnie. Natomiast sposób szkolenia, spo-, struktury, sposób mobilizacji, osiągania gotowości, uzbrojenie, które jest planowane, to wszystko było wewnętrznie sprzeczne. To był nożo, widelco, wiertarka, coś do niczego. I, i jak życie pokazuje, nadal jest do niczego, no bo mamy mieć specjalistyczne brygady, mamy mieć bataliony wyższej gotowości, mamy mieć J T A ków, mamy mieć artylerię. Krótko mówiąc, po dwóch kadencjach generał Kukuła przyznaje, że całe struktury, które stworzył, nie nadają się do niczego i trzeba je całkowicie zreformować. Życząc Państwu i sobie, żeby generał Kukuła nigdy niczym w Polsce już nie dowodził, dziękuję za cierpliwość i do usłyszenia. Do zobaczenia.